Mogę ci wysłać nukę?
Możesz mi wysłać stopki.
Nukę... Nukę kole? Co?
Stopki. A wiesz, że jak usuniesz z Nuke N, to zostaje Uke, a Uke to jest ten, co lubi być na dole?
To jest... Nukę?
Jest dominowany przez swojego partnera, bo jest Seme i Uke.
Co? Co? Wpisuję sobie. Dobra, uwaga, wpisuję.
Nos,
Yaoi, y, seme, seme dominujący. A, seme to dominujący. Zwykle jest wysoki, wysportowany młody mężczyzna, a uke to ten uległy.
który dostaje w dupę.
Nice. Dziękuję. A jakim zrobię trolla? Jesteś gotów?
Pa, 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 pyk, pyk, pa. O, co?
Wystraszyłem się, Damian, tak na poważnie się wystraszyłem.
Poczekaj, wychodzę!
Gdzie na daleko?
No na daleko, tam od spawna!
A, widzę, gdzie jest ten.
Planta, ej, weźmy splantujmy, zostawmy planta, elo. Niech wybuchnie, wybuchnijmy, we, proszę.
Muszę go trzymać na dystans, udawać, że wiesz.
Trzymaj lewą, trzymaj lewą, ja będę trzymał prawą, pa, pa, pa.
Tu go nie ma, nie?
O, wyszedł, wyszedł, wyszedł! Do okna, przy oknie jest! Dawaj! Pu! Dobrze!
Mieliśmy go nie zabijać!
A przepraszam.
Dobra, czekaj. Otwierasz drzwi, ja rzucam smoka.
No i co sobą reprezentujesz teraz?
Cokolwiek.
Jest chyba na górze.
Myślisz? Ło, Hasiek zabija!
Chyba jest nade mną, wiesz? Wydaje mi się totalnie, że jest nade mną.
Tu jest, tu jest...
Plantuję pakę na B.
Damian nad tobą! Damian nad tobą był.
Nade mną?
Tak.
O ty ku... O ty ruro! Ale on wiedział, on strzelał przez tego!
<laughs>
W sensie, o co chodzi?
Jak się oparł w ogóle. Drugi jest, drugi jest za tym, drugi jest za silosem.
Ta?
Widziałem go.
W sensie tu?
Po lewej, po lewej, po lewej.
A, w sensie... Czekaj.
Teraz jest tam w środku, lewa, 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 lewa.
Tu?
No tak, tam.
O fuck! A!
<laughs> Czekaj, fleszuję ci, fleszuję ci.
A!
A, czekaj, fleszuję ci!
Umarłem. Ale pa, on, oni mają tylko W H, oni są takimi, wiesz, takimi lekkimi cituchami, więc ja bym...
Tylko tyle klikimi, dobra.
Tylko lekkimi, tak, więc oni tutaj pewnie ten, o, oczywiście jest Nejdzik, dobra, to nie interesuje mnie to. Co ty sobą reprezentujesz? Gdzie on jest?
Lewe drzwi będzie.
A, że tam!
<laughs> Dobrze, dobrze! <laughs> Ale go wywaliło.
To jest Pikachu! Co mi dałeś?
A.
A bombę. To jest Pikachu! Nie!
Ambę.
Ja jestem trenerem Pokemonów po prostu, takim dobrym, że tak łapię ich, tak wiesz, tak, tak pyk. Bo mistrzem chcę naprawdę... Kurwa, nie pamiętam jak to leci. Jestem zażenowany so sobą.
Pokemonem naprawdę chcę być.
To też nie tak, Krystian. Jakby wiesz. O! Strzela mnie ze skauta! Pa, fleszuję! Ty, fleszuję, poszedł flash. Dobra, fleszuję jeszcze raz. Tu, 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 pum. I... Pu, pu, pu!
A ty, a plantujesz tą pakę, czy nie?
Nie.
Gościu?
A W P. Z prawych.
Myślisz, że będą mnie szukać? Słyszę, jak skopuję.
Nie wiem, to tak podchodzi, nie? Tak wiesz, jest smyr, smyr, smyr.
Jest ich dwóch, więc...
O, obydwoje tupają nad tobą. <laughs> O, no to przypał.
A!
Co?
Naprawdę?
Co?
Co? <laughs> Co to było za... <laughs> Ja się uciekam, mówię, gość już na pewno gdzieś przez drzewo stał na respie. Co się stało?
Chłop bronił tego, co jest? Krystian, taktyka sardynka.
Co to jest taktyka sardynka? W sensie chowamy się w puszce?
Czekamy tu na górze.
Tu?
Ta.
To tu czekamy, tu.
Ta, a, tu, przepraszam.
Damian, tu.
Dobra, sorry, sorry.
Ja pilnuję jednych drzwi, ty drugich drzwi, dobra?
Mhm, mhm, mhm. Nie no, nie mogę.
Jesteś gotowy?
Sorry, ten. Wow!
O nie, splantowali chłopy.
Są, są za P S-em. Jeden jest za drzwiami, a drugi jest po lewej. O, dobra, to drugi jest po prawej.
Może obiegać.
Wiem. Nie! Przepraszam! Nie ten, nie. Nie! Nie!
Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, tylko zamykaj. Jak będzie otwierał, to zamykaj drzwi.
Zamykam! A czy... O kurde, drzwi!
Dobrze, zamykaj drzwi.
O nie, dziura się zrobiła!
A! Zabił mnie, ale zdefuzowałem. Dobrze, dobrze mu zamykaj drzwi, Damian.
Co za... Co za...
To jest najlepsza taktyka. Bo tak, Damian.
Dobra, słuchaj. Robimy eko rush. Rush podwójne.
Raz, dobra, to ja wysadzam drzwi, te po lewej.
Tak. Mamy pakę, jest dół, tyły, tyły!
No.
O, że ty tak raszujesz?
Dobra. Mhm.
Są w podwójnych drzwiach? W sensie w pojedynczych?
Dostał za pół H P Damian i ma paczuszkę twoją.
A.
No, tam był właśnie, strzelaj. Dobrze go, dobrze, krótko. Nie myśl sobie.
Pa, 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 pa.
O, on będzie uciekał.
A, co? Smutno mi się zrobiło.
No patrzyłem, Damian, nie wiem, czy było warto, ale...
Bo mnie rozproszyłeś.
Brrr, zimno mi tu. O!
Sorry, kolego. O, jest tam, jest tam, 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 tam pojedynczych.
No to jest tam, tam, tam.
Pojedynczych. Spoko, mam, mam taką dziurkę idealną, flesza rzuca. O, uciekł, uciekł stamtąd, uciekł, nie ma go tam. O je, jednak jest, słuchaj.
Jest tam, widzę jego nóżki.
To strzelę po nóżkach. O, chyba uciekł.
Wszedł, wszedł, widzę go.
A, wszedł na... <laughs> Okej, dobra, dobra, mhm.
Myślę.
Ja idę naprawić karoserię w aucie.
Wiesz czemu idę tędy?
Nie.
Bo stąd widać całą mapę.
O! Sorry, zabiłem!
Nice, ładnie.
Nie chciałem, ale spoko, ja mam bombonierkę.
Tutaj dostał w bombonierkę.
Kurde.
Aj, mu szyby powybijam?
Też wybijam mu. Niech se nie myśli. O, jest, widzę łepek. To, to chłopiec!
Gdzie? Gdzie?
Tam, na ścianie!
O, tu był. Wygiął się trochę.
To chłopiec był jednak?
Był chłopiec, ewidentnie.
A, to dobrze.
Widziałem nóżki.
<laughs> Widziałeś nóżki? Ta, jeden jest na górze gdzieś.
Damian, ktoś do mnie strzela!
Ta, na górze jest.
Nie, ten był na dole, Damian. Na dole był!
Spoko!
Od, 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 od piwnicy!
Gdzie na dole?
Od piwnicy chciał iść do ciebie, na górę.
Tak? A gdzie tu jest wejście od ten tam?
Tak, wydaje mi się, że... Tak, tam.
O, ty, wyrzuciłem najda nie tak jak chciałem.
Za tobą, Damian! Damian!
Co?
A! A!
Gdzie on jest?
Nie no, mówię ci, co, był na górze czy na dole w końcu?
Jest kwiatkiem. No był tu kwiatkiem. Idę to. Idę im piwnicę zraszować.
Eee, myślałem, że coś otwieram.
Asekuruj mnie!
Otwieraj.
E, był tam. Jakby co?
Myślisz?
Ta, był tam, bo widziałem.
A, Damian! Damian na zewnątrz był!
O kurde. Przypał.
Damian! Damian, nie siadaj na fotelu, tylko pracuj.
A ja chcę wychillować bombę.
Boże, wszystkie szyby wybijają. Kto za to zapłacił? Ubezpieczyciel na pewno nie.
Też tak myślę. O, widziałem go. Ciekawe, czy on też mnie widział.
O, o, zaraz ci splantują.
Nie, nie, nie miał tutaj! W sensie nie, nie wiedziałem.
Naprawdę, naprawdę chodziłeś przez trzydzieści sekund po to, żeby po prostu zginąć, Damian. Nie tak szybko.
O nie, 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 nie.
O nie, nie, nie.
Idę być planterem.
Koledzy tutaj, koledzy robią tutaj takie taktyki, wiesz, granatowe, jak ja, jak ja bym to określił.
P, p, p. Tak? Czyli, że tak? Pff, jakbyśmy złapali kogoś, to byłoby śmiesznie. O, jest ty, w środku jest.
No to idź.
Poszedł na górę.
O, tu... Naprawdę?
Ty, nie spodziewałem się tego.
Dobra, to... Ja się też nie spodziewałem, że we dwójkę będą wbiegać na górę, w sensie...
Dobra, to pa, ja, ja bardzo na szybko ich to zrobię. No to teraz się zaczyna, nie?
Jakby to było... To było moje taktyczne zagranie, ale nie wyszło. Jakby wiesz, no życzę ci powodzenia. O! O nie, w głowę go trafiłeś, czemu go nie zabiłeś?
Ej, siedem H P mu zostało. Dobra. Tacy są, to ja ich sprzątnę. Kurde.
Damian jest, jest, jest w piwnicy, ma y, siedemnaście zdrowia, jeśli chciałbyś go... Z... Nie, nie z rewolweru, weź broń tamtego. On w piwnicy był, wiesz o tym.
Mhm.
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 Aha.
Mhm. To jest, uwaga, Damian chce wygrywać. Meanwhile, Damian robi hałas. Meanwhile, Damian umiera zaraz. Hmm. Taktycznie. Faktycznie, taktycznie.
Okej, okay, ale ja najlepszy być naprawdę chciałem.
Najlepszy być, naprawdę tak. Jak jestem sobie strach.
Mam biało na twarzy. O, jest na kamieniu.
Nie. Masz moje A K chyba. A masz swoje.
Ta, spoko, swoje też mam.
Dobra, to jakby nie spodziewałem się, że kolega nam tu wyjdzie tak od razu. Tak na, na spotkanie życiowe.
Co ja mam teraz zrobić niby?
No musisz pójść i splantować, najlepiej to zabić kolegę jego, tak.
Hmm?
Jeśli będziesz widział jego twarz, to po prostu celuj.
Nie powiem, żebym był fanem numerem.
A jeśli będziesz... No po lewej go widzisz, ślepy jesteś, po lewej go widzisz! Ja nie, nie wierzę, chłop się, chłop się sam zafleszował. Ty, ty robisz jakiś challenge? Zafleszuj się challenge? W sensie...
E, tak, lubię mieć biało na twarzy. Dubi duba duba pa pa. Pa pa pa. E, ja chciałem wejść do domku, ale nie dałem rady.
To ty po domku biegasz? A on już jest w domku?
Nie wiem. Tak, jest na górze! Na górze na normalnym piętrze, nie na górze, na górze.
A.
Ładne fajerwerki.
Tak. Rzucam wszystko, co mam.
Jestem fanem numer jeden.
Nie, nie może być kwiatkiem. O, mam osiem sekund, by the way.
To ziomek próbuje tak, wiesz, przejść dworem, a drugi atakuje piwnicę. To ja pójdę do naszego autka.
Co ja zrobię, pa?
Ej, weszli, weszli do domku przez skałę. Kurde.
O rany, o rany, jesteś pokonany.
Ty wiesz, że te ptaki mnie bardzo dekoncentrują?
Uważaj, bo może być kwiatem.
Może być kwiatem, mówisz? Tak, faktycznie.
A i był. A drugi jest na górze.
O.
Nie trafi cię, nie trafi cię. Robisz to. Dobrze, jaki ninja! O! Ale ninja.
Aaaa! O, e, przepraszam, poczekaj. Mm.
Po co traciłeś broń, Damian?
Mm. Chowam pieniądze.
I like to move it, move it. I like to move it, move it.
No nie, zjechałem ze skały, skutek.
I like...
Wiesz co, wszedł, wszedł, wszedł jeden do, na górę.
Like to...
Po, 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 na zewnątrz przy samochodzie. Już nie, nie ma go.
O nie, o nie. Nie tą broń, nie tą broń, on podnie...
Too many headshots.
O, o, jeden H P! O, o, o!
Co, co ty odwalasz? Ty, myślisz, że pójdą wodą? Znowu?
Idziemy wodą, idziemy wodą, dawaj.
Idziemy razem? Together? O nie. Jest na górze! Na górze!
Drugi góra. O!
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 O, report!
No cóż, jesteś zreportowany.
Ja, szkoda, że on nie widział, jak ja grałem, to wtedy by nie chciał raczej reportować.
Ale, ale, tak, ale ta bania była niesamowita, powiem ci tak.
Niesamowita, bo to na sam koniec specjalnie, a oni by to jeszcze ugrali, gdyby nie ta moja fartowna bania.
A ja nie dostałem skrzynki. Hmm.